Będziecie, będziecie swetry ubierać.
A, będziemy. Topless będziemy śmigać.
Mówisz za siebie?
No co, to ja już mogę.
To dawaj.
No to już.
Daj. Kroisz?
Czekaj no, widzisz, co się dzieje. Sesja.
Rozbierana.
Daj całusa uwieczni to ci.
A czekaj, bo to trzeba do wody.
Uwieczni ci wierzę, że cię kocha.
No.
Mamy zdjęcia i zdjęcia.
Komu ma dać całus? A, Aśka myślałem, że Aga.
Idziesz po całusa?
Tak.
W garnku sobie jakimś wziąć.
Aha.
Bo on specjalnie nagrywa.
Miałem? Zaraz się oderwę.
Ej, przestań już!
Mnie tu nie ma.
Tata kroi, boś powiedział, że nie będziesz kroił.
Natuś! Natuś, chodź do mamy.
Ej, tam, tam są otwarte drzwi do Julii. Poduszka tam jest podłożona.
To nie, wiesz, nie takie znowu kawały wielkie.
Nie, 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 myślę, że wiesz.
A to nie chciałaś jej przymknąć?
No.
No wiesz, na razie to
Jakie takie?
Pomniejsze, no niech będzie. No dobra. I od spodu podważ.
Chcesz kroić? Nie będziesz mieć musi.
Trzeba pić kawę.
Kawę i...
Wypij za mnie od razu.
Serwetka tam chyba, tu serwetka się chyciła.
Co, setunie?
Papierowa.
A to przecież tu nie masz kawy tutaj.
Jeżdżą się? A coś tam.
Tam jest serwetka papierowa.
Nie.
Ale troszkę za grube te kawały chyba.
Czemu?
Tak.
No.
Nie chcę mnie.
Co to co to cięcie?
Tu namocz nóż w kuflu. Proszę, Jacek.
A to z wody, nie ma tu wody czy co?
Mi nie dawajcie nawet.
Nie, nie będzie się obdzierał.
Artura,